Mówi pan o małych gospodarstwach, 1500-hektarowym kombinacie rolnym. Mówi pan o sprzedaży bezpośredniej, gdzie wiadomo, że to gospodarstwo to tylko obrazek i nic więcej. To jest pokazywanie, jak bardzo dla premiera rolnictwo nasze stało się fikcją, jak bardzo odleciał i zależy mu tylko na głosach, a nie rozwiązaniu problemu. Prosimy, dzisiaj zajmijcie się naszym problemem. Dlaczego? Tak, oczywiście. Ja dzisiaj mówię jasno. Rozpętamy w Polsce piekło. To lato będzie gorące. My nie damy, my nie odpuścimy. Ja nie odpuszczę. Jeszcze kolega, dwa słowa.
Chcę jeszcze zwrócić uwagę, inflacja w kraju sięgnęła kilkunastu procent. Miesiąc do miesiąca, kwiecień do maja, mięso wieprzowe zdrożało 8%, a tym samym nasza wieprzowina staniała 30. To ja czegoś nie rozumiem. Ceny wieprzowiny mamy sprzed 20 lat, bo 20 lat hoduję świnie. Otrzymywałem za nie 5 zł, był moment, było 5 zł, na dzień dzisiejszy jest 3, 3,50. O co tutaj chodzi?
Więc mamy jasno, przepełnione chlewnie, nie ma gdzie sprzedawać, nie ma kto kupować. Są z nami, jest przedstawiciel rybaków. Ja zapraszam. Jest z nami przedstawiciel rybaków, bo dzisiaj rybacy i rolnicy mają identyczny problem. Jednym zabrania się hodować zwierząt i zabija się zdrowe zwierzęta, a drugim zabrania się łowić ryb. I jednym i drugim nikt za to nie daje odszkodowań. To jest w ogóle absurdalna sytuacja. Ludzie zainwestowali miliony złotych w swoje gospodarstwa rybackie, w gospodarstwa, w firmy, które prowadzą, ale więcej szczegółów na ten temat przedstawiciel rybaków.
Dzień dobry, Wojciech Sikorski, armator statku. Sytuacja jest tragiczna. W 2019 roku nasz rząd zgodził się na zakaz połowów dorsza od 2020 roku w Polsce i tym samym w Brukseli zadecydował, że przejmie wszelkie zobowiązania wobec rybaków ekonomiczne, społeczne. Na początku 2020 roku ówczesny minister gospodarki morskiej podpisał z nami porozumienie o wypłacie odszkodowań za trwałe wycofywanie statków, rekompensaty dla załóg. Później nadszedł COVID, nic nie dostaliśmy, prawda? Do dnia dzisiejszego mamy kwitek podpisany przez nasz rząd, tak, z którego się rząd nie chce w żaden sposób wywiązać. Nie chce z nami się spotkać, nie chce rozmawiać. Minął COVID, prawda? Zwracaliśmy się w dalszym ciągu do ministerstwa od 5 miesięcy. Codziennie dzwonimy do Ministerstwa Rolnictwa, Infrastruktury i słyszymy, że pan minister nie ma dla nas czasu. Nie ma jego dyrektor, nie ma zastępca, nie ma nikt dla nas czasu. Zaczęliśmy wychodzić na ulicę, zablokowaliśmy my na początek Ustkę, Łebę, Hel, ale to były takie blokady ostrzegawcze. W dalszym ciągu nie ma żadnej rozmowy. Tak? Na 24 Lipca planujemy odcięcie strategicznej miejscowości całkowicie, że szczur się nie przemknie, prawda? Zobaczymy, może to doprowadzi do jakiejś rozmowy. Nikt nie chce z nami rozmawiać, nikt nie chce rozwiązywać problemu, tym bardziej, że rząd podpisał z nami porozumienie, które już w tej chwili ma 1,5 roku i po prostu nie ma tematu. A największym absurdem jest na dzień dzisiejszy, że na nasze pisma, które wysyłamy do Ministerstwa Infrastruktury, Ministerstwo Infrastruktury przesyła nas do Ministerstwa Rolnictwa, a Ministerstwo Rolnictwa z powrotem, tak? I zrobił się taki film Barei, tak? Po prostu, no, tylko że rząd czeka, aż my po prostu umrzemy. Mamy kolegę z Łeby, któremu za statek zostało do spłaty ponad 500 000 złotych, zlicytował mu komornik za 35 tysięcy złotych, ponieważ nasze statki w momencie, kiedy nie możemy prowadzić swoich firm, bo minister na to się zgodził, zamykając Bałtyk, zamykając połowy na dorsza, te statki są nieużyteczne, tak? Mój statek był wart ponad 1 000 000 złotych i na dzień dzisiejszy jest warty podobnie jak kolegi za 30-40 tysięcy. Te statki są w tej chwili nieużyteczne, bo nie można prowadzić tej działalności i przez najbliższe lata nie będzie można prowadzić tej działalności. Przekażemy to, będzie to strategiczna inwestycja polska, prawda, i strategiczne miejsce. 24 czekamy na ruch premiera, prosimy, bo na tą chwilę, na tej przepychance jedyną osobą władną do tego jest pan premier. Ja apeluję, panie premierze, niech pan się zainteresuje, co się dzieje, tak? Bo za to, co się wydarzy, w tej chwili był odcięty Hel, prawda? Ale to, co zrobimy 24, to za to będzie pan odpowiedzialny, nikt więcej, bo pan nie potrafi z nami rozmawiać, nie chce i nie nakazuje z nami rozmawiać. Dziękuję bardzo.
Podsumowując, mówimy jasno. We wtorek zapraszamy wszystkie media i wszystkich, którzy chcą też przyjechać i wspomóc rolników na godzinę 8 do Srocka. Tam jest zgłoszone zgromadzenie, traktory będą się poruszały na drodze krajowej numer 12. Będzie całkowity paraliż między Piotrkowem a Warszawą. To jest ostateczność, ale musimy się do tego stopnia niestety posunąć, żeby ktoś zwrócił na to uwagę. W następną sobotę odcięcie na Pomorzu strategicznego miejsca. Premier ma jeszcze czas. Ludzie chcą rozmawiać, ludzie chcą odszkodowań, ludzie chcą czuć podmiotowość. Zrobili wszystko, byśmy czuli się nikim. Dlatego przechodzimy do działań. Dziękuję serdecznie za dzisiejsze przybycie. Jeżeli są jakieś pytania, możemy odpowiedzieć, a jak nie ma, to nasza odpowiedź we wtorek, w sobotę i w kolejne dni.